Dzień dobry, cześć Wam. Chciałam dzisiaj powiedzieć, że jest no, prawie piąta godzina, za dziesięć piąta. Ja niedługo wybieram się do pracy. Borys z Emilem jeszcze śpią. No i Maximus tam jeszcze, też śpi jeszcze, także tylko podniósł głowę, zobaczył, że ja już wstałam, poszedł dalej spać. Słuchajcie, ja szybciutko zjem śniadanko, wypiję kawę. Wiem, że dużo osób nie może jeść nic, zwłaszcza rano. Ja też po prostu nic innego nie zjem jak płatki z mlekiem, czasami tam jogurt z płatkami też tam sobie mieszam i kawka do tego, żeby jakoś w brzuchu coś było, o tak powiem. Kawka jest. Zobaczcie, jaki mam fajny kubek. O, dostałam. Proszę bardzo. Mama to przyjaciel, z którego się nie wyrasta. I, i słuchajcie, no nie będę przedłużać Wam. Także mówię, idę do pracy na osiem godzin. W miarę wcześnie kończę, więc słuchajcie, dzisiaj jeszcze postanowiłam, zadzwoniłam tak naprawdę wczoraj do swojego masażysty, ponieważ on był na urlopie, a ja miałam potem jeszcze plecy trochę spalone po morzu i dlatego się nie umawiałam, żeby, żeby na masaż, a znowu zaczęło mnie palić ta cała strona. Już nie czuję tak od kręgosłupa, tylko właśnie ta cała strona i nie wiem dokładnie, co tam jest, ale chyba w poniedziałek wybiorę się do lekarza, żeby po prostu się dowiedzieć, albo jakieś prześwietlenie, żeby zrobić. Nie wiem, czy prześwietlenie pewnie i tak nie wykaże nic, no ale zobaczymy. Zobaczymy, bo naprawdę ja już użyłam maści i też mi tam nie pomagało, także dobrze, no nie będę przedłużać. Dzisiaj idę po pracy, znaczy nie od razu po pracy, tylko tak po południu idę na masaż. Także mam nadzieję, że mi znowu tam pomoże. No i tylko praktycznie co? Piąteczek oczywiście, o, bo jest piąteczek. Także też fajna sprawa, jak to, jak, jak ja to zawsze mówię. E, może gdzieś się wybierę z Borysem, może nad jeziorko, ale nie jestem pewna jeszcze, bo no w zależności jaka pogoda ma być ładnie, no ale zobaczymy, e, bo on też mi tam troszkę pokasuje, chociaż mówię, wczoraj takiego, e, byliśmy na spacerku też, e, na lodach i, i on wziął tego, to do picia tego granita tutaj się nazywa. No także też mówi mi, mama, jakie zimne, aż mózg <laughs> mi tam grzeje. Dobra, słuchajcie, nie przeciągam, jem śniadanko i y, uciekam do pracy.
Słuchajcie, jeszcze Wam nie powiedziałam, bo ja jeszcze muszę do pracy dojeżdżać, bo moje miejsce docelowe, moje, znaczy mojej pracy, miejsce docelowe jeszcze nie zostało otwarte. E, nadal czek-, czekam, żeby tutaj otworzyli mi, że będę miała, e, parę minut do pracy. Także na razie co, póki, e, póki, no właśnie na razie co, póki co, y, muszę dojeżdżać, więc muszę też wcześniej troszeczkę się wybrać do tej pracy, nie? Także Emil miał samochód i kurczę, <laughs> siedzenie jakoś tak nisko mi zostawił. Czekajcie, czekajcie. No, także w sumie to na tyle. Yy, na dworzu, już mówię ile stopni, zaraz wam powiem rano. Nie jest źle. O, pewnie mi teraz nie pokaże, bo jak to Emil usiądzie mi tutaj za, za kierownicę, to wszystko mam poprzestawiane. Włącznie z siedzeniem, ze wszystkim. No nie wierzę. O, yy, tak, nie, nie mam pojęcia, która jest ten. Która godzina, tylko jak, jak jest na dworzu. Ale jest yy, w miarę, w miarę, w miarę. Pogoda znowu, yy, bo tam parę dni było tak, że trochę zachmurzone. Ta temperatura się osłabiła. Teraz już jest troszeczkę lepiej. Słuchajcie, ja muszę tutaj sobie poogarniać, bo i nawiew trochę włączyć, bo wiadomo, rano to jednak ta temperatura nie jest y, aż taka wysoka, ale mówię, dzisiaj nie jest y, źle, także krótki rękawek to jest taka normalka <laughs> u mnie. Z rana w Anglii też pamiętam jeszcze, jak y, nawet zimą, kurczę, to tylko bluza jakaś cieniutka i do pracy. Albo nawet właśnie mówię, krótki rękawek i tak się chodziło. Także człowiek troszeczkę się uodpornił, chociaż ja lubię i tak ciepło. No dobra, to zmykam, żeby zdążyć do pracy. Słuchajcie, kochani, <clears throat> o, jaki głos. Słuchajcie, dojechałam właśnie do pracy. Także tym, który, którzy idą dzisiaj do pracy, życzę miłej pracy, żeby wam szybko czas zleciał. Czas na przerwę. Także słuchajcie, herbatka, bułeczka i serek, bo na nic innego nie mam ochoty. Także yy, życzcie mi smacznego. To pa. Hej, praca skończona, także jadę już zaraz do domku. Dzień zleciał szybko, pozytywnie. Trochę się pogadało, pośmiało, także słuchajcie, yy, miłego weekendu wam życzę i wszystkiego dobrego. Pa, pa, buziaki.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me.